Rozdział dziewiąty. Każdy tego chce. Czy chciałbyś poznać magiczną formułę, która rozstrzygnie spory, wyeliminuje złość, spowoduje dobrą wolę i sprawi, że rozmówca będzie cię słuchał uważnie? Chciałbyś? Dobrze, oto ona. Nie winię cię ani na jotę za to, co czujesz. Gdybym był tobą, bez wątpienia czułbym to samo. Takie stwierdzenie zmiękczy nawet najbardziej swarliwego rozmówcę pod słońcem. A możesz to powiedzieć i być stuprocentowo szczery, ponieważ gdybyś był na miejscu tej drugiej osoby, z pewnością myślałbyś tak jak ona. Weźmy na przykład Ala Capone. Wyobraź sobie, że żyłbyś w tym środowisku co on i miał podobne doświadczenia. Byłbyś dokładnie taki jak on i dokładnie tam, gdzie on. Ponieważ właśnie to i tylko to sprawiło, że był tym, kim był. Jedyna przyczyna, dla której nie jesteś grzechotnikiem, to ta, że nie była grzechotnikiem ani twoja matka, ani twój ojciec. To, kim jesteś, naprawdę w niewielkim stopniu zależy od ciebie. I pamiętaj, że również ludzie, którzy zjawiają się u ciebie zdenerwowani, nierozsądni i zajadli, w niewielkim stopniu zasługują na potępienie. Współczuj im. Użal się nad nimi. Powiedz sobie, no to zaczynam w imię Boże. Trzy czwarte ludzi, których kiedykolwiek w życiu spotykasz, pragnie ponad wszystko współczucia i zrozumienia. Prowadziłem kiedyś audycję radiową o autorce Little Women, Louise May Alcott. Oczywiście wiedziałem, że mieszkała i pisała swoje nieśmiertelne książki w Concord w Massachusetts. Ale nie myśląc, co mówię, opowiadałem o odwiedzinach jej starego domu w Concord w New Hampshire. No trudno. Powiedziałem to dwa razy. Zasypano mnie listami i telegramami, kąśliwymi uwagami, które wirowały wokół mojej bezbronnej głowy jak rój komarów. Wielu ludzi było na mnie oburzonych. Pewna kolonialna dama, która wychowała się w Concord w Massachusetts, a potem mieszkała w Filadelfii, wylała na mnie cały swój jad. Nie mogłaby chyba być bardziej złośliwa, gdybym oskarżył panią Alcott o to, że jest kanibalem z Nowej Gwinei. Powiedziałem sobie, dzięki Bogu ta baba nie jest moją żoną. Miałem ochotę napisać do niej, że owszem, ja popełniłem błąd w geografii, ale ona popełniła o wiele większy błąd w zasadach dobrego wychowania. To miało być pierwsze zdanie. Potem dopiero zakasałbym rękawy i powiedział jej, co naprawdę myślę. Ale nie zrobiłem tego. Opanowałem się. Zdałem sobie sprawę, że tak postąpiłby każdy napalony idiota i że większość idiotów rzeczywiście tak robi. Chciałem być ponad idiotów. Postanowiłem spróbować zmienić jej wrogość w przyjazne nastawienie. Było to wyzwanie, rodzaj hazardu. W końcu, gdybym był nią, czułbym dokładnie to samo, co ona. Postanowiłem więc wykazać zrozumienie dla jej punktu widzenia. Podczas najbliższego pobytu w Filadelfii zadzwoniłem do niej. Rozmowa przebiegała mniej więcej tak. Ja.
Pani taka i taka? Kilka tygodni temu napisała pani do mnie list. Chciałbym pani za ten list podziękować. Ona, zjadliwie uprzejmym tonem. Z kim mam przyjemność rozmawiać? Ja. Nie zna mnie pani. Nazywam się Dale Carnegie. Kilka tygodni temu słuchała pani w radiu mojej audycji o Louise May Alcott. W trakcie tej audycji popełniłem niewybaczalną gafę, mówiąc, że mieszkała ona w Concord w New Hampshire. To był głupi błąd i chcę teraz za niego przeprosić. To bardzo miło z pani strony, że poświęciła pani swój cenny czas, aby napisać do mnie. Ona. Przykro mi, panie Carnegie, że napisałam do pana w tak ostry sposób. Pana błąd wyprowadził mnie z równowagi. Muszę pana za to przeprosić. Ja. O nie, to nie pani powinna przepraszać. Ja muszę to zrobić. Nawet dziecko wiedziałoby, że to, co powiedziałem, jest nieprawdą. Przepraszałem na antenie w kolejną niedzielę, ale teraz chcę panią przeprosić osobiście. Ona. Urodziłam się w Concord w Massachusetts. Moja rodzina była tam bardzo znana przez dwa wieki i jestem bardzo dumna z mojego rodzinnego stanu. Bardzo mnie to zdenerwowało, kiedy usłyszałam, że panna Alcott mieszkała w New Hampshire. Ja. Zapewniam panią, że nie jest pani nawet w jednej dziesiątej tak tym przejęta jak ja. Mój błąd nie zranił Massachusetts, ale zranił mnie. Tak rzadko ludzie o pani kulturze i pozycji społecznej poświęcają swój cenny czas na pisanie listów do radia. I mam nadzieję, że kiedy znowu popełnię jakiś błąd w swojej audycji, pani do mnie napisze. Ona. Wie pan co? Naprawdę podoba mi się sposób, w jaki pan przyjął moją krytykę. Musi pan być bardzo miłym człowiekiem. Chciałabym pana poznać. Tak więc, ponieważ przeprosiłem i okazałem zrozumienie dla jej punktu widzenia, ona też zaczęła przepraszać i okazywać zrozumienie dla mojego punktu widzenia. Miałem satysfakcję, że potrafiłem nie ulec emocjom, satysfakcję płynącą z odpłacenia uprzejmością za obrazę. Miałem więcej przyjemności w zmuszeniu jej do polubienia mnie, niż mogłoby mi przynieść poradzenie jej, że najlepiej zrobi, topiąc się w gnojówce. Każdy, kto urzęduje w Białym Domu, codziennie staje wobec ostrych konfliktów z ludźmi. Prezydent Taft nie był tu wyjątkiem i na podstawie własnego doświadczenia nauczył się, że zrozumienie posiada chemiczną właściwość neutralizowania kwasów wydzielanych, gdy targają nami gwałtowne uczucia. W swojej książce Ethics in Service Taft podaje dość zabawny przykład, jak udało mu się stłumić wściekłość rozczarowanej, ambitnej matki. Pewna niewiasta z Waszyngtonu, której mąż miał polityczne koneksje, przez sześć tygodni albo nawet dłużej przychodziła do mnie i molestowała, abym mianował jej syna na pewne stanowisko.
Zapewniła sobie poparcie licznych senatorów i kongresmanów i przychodziła razem z nimi, aby przekonać się, że argumentują z wystarczającym naciskiem. Stanowisko to wymagało odpowiednich kwalifikacji, więc kierując się rekomendacją dyrektora biura, mianowałem na nie kogoś innego. Otrzymałem wtedy list od owej matki, w którym mówiła, że jestem najokropniejszym niewdzięcznikiem pod słońcem, ponieważ nie chciałem uczynić z niej szczęśliwej kobiety. A przecież mogłem to zrobić jednym pociągnięciem pióra. Wrzucała mi też, że ona ciężko pracowała, reprezentując mój stan w parlamencie i zapewniła poparcie wszystkich dla ustawy administracyjnej, na której szczególnie mi zależało. A ja tak oto odwdzięczyłem się jej. Kiedy otrzymujesz taki list, od razu zaczynasz myśleć, że musisz ostro zareagować na impertynencję piszącego. Potem siadasz do pisania odpowiedzi. Jeśli jednak jesteś mądry, chowasz list z ripostą do szuflady i zamykasz ją na klucz. Wyjmij go po upływie dwóch dni. Taka korespondencja zawsze przebiega z opóźnieniem, a z pewnością go nie wyślesz. Tak też zrobiłem. Potem siadłem do napisania kolejnego listu do niej. Najgrzeczniejszego, na jaki tylko było mnie stać, w którym wyjaśniłem, że rozumiem jej rozczarowanie, jednak obsadzenie tego stanowiska nie zależało wyłącznie ode mnie i musiałem liczyć się z opinią dyrektora biura. Wyraziłem nadzieję, że jej syn wkrótce osiągnie to, o czym dla niego marzyła i na swoim obecnym stanowisku. To uspokoiło ją i nawet napisała do mnie list z przeprosinami. Nominacja, której dokonałem, nie została jednak od razu zatwierdzona i po jakimś czasie otrzymałem list, który pochodził podobno od jej męża, choć napisany został tym samym charakterem pisma, co dwa poprzednie. Z listu tego dowiadywałem się, że nerwowe załamanie, które spowodowane było jej rozczarowaniem w tej sprawie, zwaliło ją z nóg i spowodowało bardzo poważny przypadek raka żołądka. Czy nie zechciałbym przywrócić jej zdrowia, wycofując pierwsze stanowisko i zastępując je nazwiskiem jej syna? Musiałem napisać kolejny list, tym razem do męża, wyrażający nadzieję, że diagnoza okaże się pomyłką. Łączyłem się z nim w smutku spowodowanym poważną chorobą żony, jednak nie mogłem niestety wycofać złożonej kandydatury. Człowiek, którego desygnowałem na to stanowisko, uzyskał nominację dwa dni po tym, jak otrzymałem ten list. Wydawaliśmy przyjęcie w Białym Domu i pierwsi ludzie, którzy powitali moją żonę i mnie, to owa dama i jej mąż. Ona jeszcze niedawno in articulo mortis. Jay Mangum był przedstawicielem firmy konserwującej windy i schody ruchome w Tulsie w Oklahomie, która miała kontrakt na konserwację w jednym z najlepszych tamtejszych hoteli. Dyrektor hotelu nie zgadzał się na zamknięcie schodów ruchomych na czas dłuższy niż dwie godziny, ponieważ nie chciał narażać gości hotelowych na niewygody.
Naprawa, której trzeba było dokonać, miała zająć co najmniej osiem godzin. Jego firma postanowiła więc wydelegować specjalnie wyszkolonego mechanika gotowego do napraw w porach dogodnych dla hotelu. Kiedy panu Mangumowi udało się zdobyć mechanika o odpowiednich kwalifikacjach, zatelefonował do dyrektora hotelu i nie wykłócając się o czas konieczny do naprawy, powiedział: Słuchaj, Rick, wiem, że masz w hotelu duży ruch i wolałbyś nie wyłączać schodów na długo. Rozumiem to i zrobimy wszystko, co się da, żeby się do tego dostosować. Jednak z naszej ekspertyzy wynika, że jeśli nie dokonamy teraz niezbędnego remontu, schody mogą ulec jeszcze poważniejszemu zniszczeniu, a wówczas i remont będzie trwał znacznie dłużej. Na pewno nie chciałbyś narażać swoich gości na niewygody przez kilkanaście dni. Dyrektor hotelu musiał się zgodzić, że zamknięcie schodów na osiem godzin jest lepsze od unieruchomienia ich na kilkanaście dni. Okazując zrozumienie dla dyrektora i jego troski o wygodę mieszkańców hotelu, pan Mangum przekonał go do swojego pomysłu bez żadnych zadrażnień. Joyce Norris, nauczycielka gry na pianinie z Saint Louis w Missouri, opowiedziała nam, jak poradziła sobie z częstym w jej zawodzie problemem. Babette miała bardzo długie paznokcie. To utrudnia wyrobienie sobie właściwych nawyków podczas gry na pianinie. Wiedziałam, że długie paznokcie nie pomogą jej w spełnieniu marzenia o dobrej grze. Przed pierwszą lekcją nie wspomniałam o tym ani słowem. Nie chciałam jej zniechęcić. Wiedziałam, że nie zrezygnuje z paznokci, z których była tak dumna i które pielęgnowała tak starannie. Po pierwszej lekcji, kiedy wyczułam, że nadeszła odpowiednia chwila, powiedziałam: Babette, masz bardzo piękne dłonie i wspaniałe paznokcie. Jeśli chcesz grać na pianinie stosownie do swoich zdolności i tak, jakbyś chciała, o wiele szybciej i łatwiej ci to pójdzie po obcięciu paznokci. Pomyśl o tym, dobrze? Zrobiłam minę, która nie wróżyła nic dobrego. Rozmawiałam też o tym z jej matką i znów wspomniałam, jak piękne są jej paznokcie. I znów negatywna reakcja. Było jasne, że wspaniale wypielęgnowane paznokcie Babette są przedmiotem dumy obu pań. W następnym tygodniu Babette, ku mojemu zdziwieniu, miała obcięte paznokcie. Pochwaliłam ją i pogratulowałam tego poświęcenia. Pogratulowałam również matce za nakłonienie Babette do obcięcia paznokci. Oto co usłyszałam w odpowiedzi. Nie miałam z tym nic wspólnego. Babette zdecydowała sama. Po raz pierwszy komuś udało się ją nakłonić do obcięcia paznokci. Czy pani Norris straszyła Babette? Czy zaprotestowała przeciw uczeniu kogoś z tak długimi paznokciami? Nie, nic podobnego. Powiedziała Babette, że ma bardzo piękne paznokcie i że obcięcie ich będzie poświęceniem. Rozumiem cię i wiem, że nie będzie to dla ciebie łatwe, ale opłaci się, ponieważ szybciej poczynisz postępy.
Sol Hurok był z pewnością impresario numer jeden w Ameryce. Przez prawie pół wieku pracował z artystami tej klasy co Szalapin, Isadora Duncan czy Pawłowa. Pan Hurok powiedział mi kiedyś, że jedną z pierwszych rzeczy, jakich nauczyły go kontakty z pełnymi temperamentu gwiazdami, była konieczność zrozumienia ich. Zrozumienia i raz jeszcze zrozumienia dla ich wielkości. Przez trzy lata był impresario Fiodora Szalapina, jednego z najpotężniejszych basów w Metropolitan. A jednak Szalapin ciągle przysparzał kłopotów. To był cholerny facet, cholerny, powiedział o nim pan Hurok. Kiedyś Szalapin zadzwonił do pana Huroka około południa w dniu koncertu, mówiąc: Sol, czuję się okropnie. Mam gardło czerwone jak surowy hamburger. Nie mogę dziś wieczorem śpiewać. Czy pan Hurok się z nim spierał? O nie! Wiedział, że nikt nie poradziłby sobie z nim w ten sposób. Biegł więc natychmiast do hotelu Szalapina, ociekający wręcz współczuciem i zrozumieniem. Jaka szkoda, jaka szkoda, mój biedaku, rozpaczał. Oczywiście, że nie możesz śpiewać. Zaraz odwołam występ. Będzie cię to co prawda kosztowało kilka tysięcy dolarów, ale cóż to znaczy wobec utraty reputacji? Wtedy Szalapin westchnął i powiedział: może lepiej będzie, jak wpadniesz do mnie raz jeszcze. Przyjdź około piątej i zobaczymy, jak się będę czuł. O piątej, pełen współczucia i zrozumienia, pan Hurok znów pędził do hotelu. Nalegał, aby odwołać koncert, a Szalapin znowu westchnął i powiedział: cóż, przyjdź do mnie jeszcze raz później, może poczuję się lepiej. O siódmej trzydzieści wielki bas zgodził się wystąpić pod warunkiem, że przedtem pan Hurok wyjdzie na scenę i ogłosi, że Szalapin jest bardzo przeziębiony i w niedyspozycji. Pan Hurok się zgodził. Oczywiście kłamał, ale wiedział, że to jedyny sposób, aby wielkiego tenora wciągnąć na deski Metropolitan Opera. Doktor Arthur I. Gates w swojej wspaniałej książce Educational Psychology, Psychologia edukacyjna, napisał: Cały rodzaj ludzki pożąda współczucia i zrozumienia. Dziecko chętnie pokazuje swoje stłuczenia albo nawet samo kaleczy się delikatnie lub nabija sobie guza, aby wywołać współczucie. Z tego samego powodu dorośli pokazują swoje siniaki, opowiadają o wypadkach, jakim ulegli, i o swoich chorobach, a zwłaszcza o szczegółach operacji chirurgicznych. Rozpamiętywanie rzeczywistych i wymyślonych nieszczęść jest do pewnego stopnia powszechnie stosowane. Jeśli więc chcesz przekonać innych do twojego sposobu myślenia, skorzystaj z powyższych rad. Zasada dziewiąta. Okaż zrozumienie i współczuj z myślami i pragnieniami rozmówcy.